I siemanko, z powrotem witam Was na kanale Przyczepą przez Życie. <clears throat> W tym odcinku będziemy wymieniać, ja już tutaj sobie porozcinałem, yy, zobaczymy sobie wymiana węży od, od wody. Powiem Wam, zdecydowałem się na wymianę tych węży, no z tego powodu, że mm, tu już mamy poprzecinane, no bo musiałem, bo tego nie idzie to zdjąć, nie chcę tych połamać, tych rozdzielaczy, tego poprzecinałem, no i musiałem też przeciąć, żeby sobie zobaczyć, zobaczyć sobie, jakie jest średnica, średnica węża. U mnie wychodzi, że to jest F I dziesięć. I tak, tutaj jest taki system zrobiony yy, na ciepłą i na zimną wodę. Także, nie no, odwrotnie, przepraszam, to jest na zimną, to jest na ciepłą. Yy, mamy taki system zrobiony, znaczy no było już tak zrobione. Yy, tam była, tam była terma, ale tak jak wiecie, nie ma już termy, bo przerobiliśmy sobie to, to na akumulator. Przerobiliśmy sobie tutaj to wszystko na miejsce na akumulator. Zresztą ja tutaj termy nie miałem, bo jak kupiłem tą przyczepę, to prawdopodobnie panowie wymontowali mi tą termę. No wiadomo, kupowałem przyczepę od handlarza, nie? No to wiadomo, że oni to... Ale tak, stwierdziłem, bo tu tak był tylko na dwieście trzydzieści była ta terma, na prąd ona wchodziła, nie była na gaz. Na gaz tutaj nie ma fabrycznie, zresztą nawet nie ma, yy, nie ma po prostu instalacji gazowej, by trzeba było tu ewentualnie, no jest to możliwość rozdzielenia, dołożenia jeszcze jednego kurka do, do, do gazu na termę, ale kurde, to są koszta rzędu około tysiąca złotych taka terma. No tak trzeba liczyć, no może gdzieś tam taniej by się coś tam pokombinowało, jakąś chińską, coś tam widziałem na Allegro za czterysta, ale kurde, trochę boję się, bo wiecie, no gaz i chińskie różne termy, rzeczy i tak dalej, zalanie przyczepy, to nie, stwierdziłem, że po prostu nie będę miał ciepłej wody, bo yy, nie mam prysznica w tej przyczepie, jak wiecie. Yy, nie mam prysznica, więc yy, tak naprawdę ciepła woda, no to, to do zmywania naczyń byłaby mi potrzebna. Także mm, stwierdziłem, że sobie zrezygnuję tego, a tyle, żeby naczynia zmyć ciepłą wodą, to sobie zagrzeję na gazie i, i też da się radę. No i tutaj już sobie tam podkręcałem, trochę jednego węża zdjąłem. Mamy o, dwa kurki na ciepłą i na zimną wodę. I to jest na ciepłą, tak, na ciepłą i na zimną wodę. Ja sobie to zdejmę. Yy, zdejmę sobie tego węża. Oczywiście, oczywiście kupiłem sobie mosiężne. Takie rozgałęźniki są plastikowe, ale stwierdziłem, że jak mosiądz, Będzie trzy sztuki, dlatego że zmostkujemy sobie tamten niebieski. No mamy dwa węże i przy kranie mam, o, pokażę, o, teraz lepiej widać, niebieskie z czerwonym, zmostkujemy sobie to takim, takim czymś i podłączymy sobie tylko jednego węża. Także tu już trochę poucinałem, porozbierałem. Także biorę się za, za po prostu wymontowywanie tego, odkręcenie od kranu, później to przykręcenie. Pamiętamy tylko, że wąż jest... Yy, nie możemy z takiego zwykłego węża wziąć. Yy, prosto, już tu się mówi, z marketu. Tylko, to oczywiście są specjalne węże do tego, ale powiem wam, one trochę kasy kosztują, więc yy, ja kupiłem i tak będę tylko używał wody do, yy, no też w sumie do picia, może tam do jakichś umycia naczyń, umycia zębów sobie, a tak to do picia będę się starał, żeby mieć w bańkach takich pięciolitrowych, ale to zobaczymy, węże będą nowe, także zobaczymy. No ale wracając do sedna, co chciałem wam pokazać i powiedzieć, o co mi chodzi, że kupiłem sobie węża i on musi być, to jest wąż techniczny, zbrojony, wiecie, o, widzicie? Widzicie to? Musi być na wężu y, taki kieliszek z widelcem i wtedy on się będzie nadawał do, y, do spożywki, tak? To jest taki F I dziesięć zbrojony, podwójny i musi być na nim wybite, yy, wybite musi być na nim po prostu ten kieliszek. O, muszę ostrość, no, no widzicie, o, mamy kieliszek, kieliszek i widelec. I wtedy teoretycznie się będzie nadawał do spożywki. Są typowo mm, takie węże, ale kurde, one kosztują dwanaście złotych za metr. Tego dałem chyba, nie wiem, trzy złote czy trzy pięćdziesiąt za metr. No jest, jest różnica. Może jakbym gotował, z tego wodę sobie czerpał, ale tak naprawdę to jest zbiornika też nie mam dużego, bo jest chyba, nie wiem, z dwadzieścia cztery litry czy dwadzieścia pięć. Taki niebieski na kółeczkach zbiorniczek jest, także stwierdziłem, że po prostu wymienimy to na taki wąż i tyle. Także co, no bierzemy się za, za robotę.
Wymontuję, wam pokażę, zaraz wam pokażę tutaj. Złączymy sobie węża yy, tym. Złączymy sobie jakoś i przyciągniemy tam pod, pod lodóweczką. Przez szafę nam przejdzie. Yy, bo zbiornik mamy w tamtej części przyczepy. No i oczywiście do łazienki też wymienimy wąż, nie? Dobra, to bierzemy się za robotę. I tak, tak wygląda mm, nasz wąż po dwudziestu sześciu latach użytkowania. To, że tu jest przecięty, to ok, no bo ja sobie musiałem przeciąć, żeby go... Ale zobaczcie, ile tam jest w tym syfu. No i też jest ten certyfikat mm, kieliszka z tym. No zobaczcie, a powiem wam, że trochę śmierdzi z, z tego węża. Jakiś śluz i w ogóle jest to, no syf w tym jest, nie? Także cieszę się, że to wymieniam. I tak, <clears throat> tam już mamy zrobione taką złączkę. Tam jak widzicie. No i teraz tutaj przeplatamy sobie przewód. Przekładamy go tutaj przez, przez kominek. No i idzie tak jak ten stary przewód. Także idzie sobie tędy. I tutaj nam wychodzi i będzie nam sobie tam szedł dookoła, dookoła tam pod ścianą. Idzie, idzie i tutaj mamy cały zbiornik z wodą, więc tutaj zrobimy gdzieś tam też krzyżak, zaraz wrzucimy roz, ten rozgałęźnik i, i tu. I będziemy ciągnąć do, do łazienki. Tutaj mamy ten zbiornik z wodą, także gdzieś tutaj to umiejscowimy. Dobra, na razie przeciągamy pod, pod tymi tutaj mm, rurkami i tak dalej. I tak, tam poprowadziłem bałagan, ale tu wychodzi o rurka. No i teraz się biorę za, za przeprowadzenie tutaj kolejnych miejsc, tutaj tych rurek w tych miejscach, ale do łazienki oczywiście, nie? Ale muszę wam powiedzieć, zobaczcie, niespodzianka. Tu jest taki plastik. Chciałem rurkę. Ogólnie patrzę, zobaczcie, wyrwana. Yy, I teraz tak, to mamy wyrwane. Zdjąłem ten plastik, bo tu ogólnie to było zasłonięte dotąd, nie? Dotąd było zasłonięte. Ja mówię, kurde, mówię, coś mi tutaj nie, nie pasuje, tak? Zdjąłem tutaj ten plastik, bo to jest jeszcze jeden plastik. Pokażę wam.
O, tu jest ta półeczka. No i to jest ten, ten plastik, który nie ten, w ten sposób idzie. Pod tym plastikiem, moi drodzy, właśnie ukazał mi się oto taki widok. Ogólnie ja już to trochę wydrapałem, żeby sprawdzić, żeby sprawdzić po prostu, w jakiej to jest kondycji. Ale niestety wygląda na to, że czeka mnie demontaż całej tutaj łazienki. No i co, sprawdzenia skąd to leci. Mm, no bo kurde, dziwna dla mnie trochę jest to sytuacja. Dlatego, że z tamtej strony, z przyczepy, nie mam nic. W tym sensie, że tutaj no nie, jest tylko otwór tutaj na ubikację, nie? Ale tutaj u góry, u góry aż po samiuśką tam górę, nie ma nic. Nie ma żadnego okna, nie ma nic. Yy, tu jak sobie spojrzymy od góry, to, to tutaj wychodzi, zobaczcie. Jest fajnie sucho. Nie ma nic. Także gdzieś to od góry, no nie wiem skąd to leci. Czy to coś tu było zalane. Czy może przez ten kran tu jakoś ciekło. No nie mam po prostu bladego i zielonego pojęcia, co tu się mogło stać. Ale co, w każdym bądź razie czeka mnie po prostu demontaż. Tu idzie, widzę, belka, więc ona idzie całkowicie, no tu idzie belka, więc czeka mnie całkowicie to, muszę to wyciąć. Prawdopodobnie kibel wymontować. Yy... Zobacz, tu jest kurde wszystko dobrze. Tu dopiero przy tym, przy tej ubikacji. Tu widzę, że coś tutaj się tak trzyma na oko, jak to się mówi. Gdzieś tu musiało podciekać, moim zdaniem. No bo tam jest kurde wszystko suche. Tu Tu dopiero się robi mokre. No ale to przy tej krawędzi od, od ubikacji. Więc mm, no co, czeka mnie demontaż. Używana przyczepa, wiadomo. Yy, jak to się mówi, trudno. Nie jest to nowe. Dobrze, że cała ściana nie jest zalana. <laughs> Ale kurde, tu jest woda. Zobaczcie. Także gdzieś skądś to cholerstwo musi tu lecieć. Zobaczcie, patrzcie. Tu jest woda. Hmm. Ciekawa. Ciekawa sprawa. No co, będziemy rozwalać to wszystko. Prawdopodobnie. Tutaj pod tymi ścianami też jest ok. Pod tymi, tymi plastikami. No bo przecież to rozbierałem już tutaj pod tymi plastikami też jest ok. No bo to rozbierałem już przecież, kurde, już nie pierwszy raz. Nigdy nie było czegoś takiego, yy, no, że tam było... O. Także to jest wszystko do, do wywalenia. I szukania przyczyny, skąd, skąd to leci. Ta woda. Na pewno wiadomo, że to nie z dołu, nie? Prysznica tutaj nie ma. No z okna dachowego by to leciało. No ale to kurde, wszystko jest suche. Nic, będziemy patrzeć. Będziemy szukać, patrzeć. Trudno się mówi. Dobra, bierzemy się za dokończenie tej hydrauliki i, i będziemy tutaj sobie to, to rozbierać pomału, ale najpierw skończmy jedno i, i dopiero będziemy brać się tutaj za to.